Hej, widzowie, gdzieś właśnie obudziłam w moim domu. Pamiętacie w tej wersji, jak byłam na dworze? Ej, czekajcie. Ej, chyba nikogo tam nie ma. Taka cisza. <gasps> Kotek! Patrzcie, kotek, mój kotek! Patrzcie, pozdrówcie mojego kotka. No i właśnie. Ja właśnie kiedyś to się patrzyła, bo tam była jakaś rzecz. Ale to się nie interesujemy. I... A! Ła, ej, ktoś mnie wywalił. Nikogo tu nie było nawet. Widzowie. Nie wiem, o co chodzi. Słyszeliście to? Dobra, widzowie. Widzimy się. No.